Dlaczego mamy takie nieurodzaje w Polsce? No bo dziewięćdziesiąt procent rolników pracuje w niedzielę. Nasz rolnik, pan Władziu, pokazuje mi dramatyczną sytuację. Wszyscy chcą wszystko załatwiać w niedzielę, handlować w niedzielę, wszystko obsługiwać w niedzielę, bo mówią, bo mamy czas. Ale macie Boży czas, więc będziecie przeklęci. To, co robicie, jest przeklęte. Nic wam się nie udaje i nic wam się nie rodzi. Mnie chciano kiedyś oczy wydłubać. A tu bo powiedziałem, że nie wolno wam studiować w niedzielę. Bóg wam nigdy nie pobłogosławi. Studia zaoczne wymyślone po to, żeby wam zabrać Boga. Patrzcie, co tu Bóg wymienia dzisiaj. Uczelnie. To wasza wina, nie uszanowaliście mojej woli. Uczelnie. Parki rozrywki, kina, inne miejsca poświęcone człowiekowi odbierają mi czas i waszą uwagę w tym dniu, a telewizja odbiera resztę, która pozostaje. Tak wygląda wasza niedziela. O biedaki.